Piękny dzień nad Nowiakiem. Sprzedawca otwiera sklep, niczego nieświadomy, że ten dzień może odmienić jego życie. Jego spokój nie trwa długo. Zbliża się grupka budowlańców, żądnych krwi jego młodych. Monkey, monkey, monkey. W tym momencie kasjer będzie musiał stoczyć niebywały bój z przeciwnikiem. Po zaciętych walkach przegrywa, musi oddać wyższość przeciwnikowi, musi oddać swoje młode. Budowlańcy spożywają je na jego oczach. Te bezlitosne istoty mają to w sobie we krwi od tysięcy lat. Natura bywa brutalna. Po zaciętym boju z budowlańcami kasjer musi podjąć nowe wyzwania. Pierwszym z nich jest przedstawiciel klasy średniej. Ten osobnik wziął kredyt, by zagnieździć się ze swoją rodziną w jednym miejscu. Raz do roku emigruje do Stegny, by wydać swoje wszystkie oszczędności. Sprzedawca bacznie przygląda się jego poczynaniom, choć doskonale je zna. Zgadza się, żyją w symbiozie. Owy osobnik umila swój trudny żywot owocami z sadu i wyrusza na 14-godzinne łowy za tfu, nie pieniądze. Sprzedawca nerwowo rozgląda się po swoim terytorium w poszukiwaniu potencjalnych kupców. Dostrzega przybysza z dalekiego kraju. Dochodzi do konfrontacji. Napięcie między nimi rośnie i jest wyczuwalne w powietrzu. Nie mogą znaleźć wspólnego języka. Walka jest nieunikniona, lecz nagle przychodzi im na ratunek sztuka gestykulacji. I po czasie kasjer odkrywa zamiary podróżnika. Są one pokojowe. Następne kilka godzin spędzą na głośnych rechotach i udadzą się na obfitą ucztę. Spokojny poranek w sklepie został zakłócony przez młodego osobnika, który jest zdesperowany i próbuje przejść chrzest w dorosłe życie i zdobyć zakazany owoc. Strażnik owych dóbr rozgląda się po okolicy, czy legalnie może przekazać towar, ale nagle dostrzega społeczników Totalus, bo o nim tu mowa. Transakcja młodego jest zagrożona. Pomimo tego próbuje zakończyć swoją próbę, a sprzedawca nie wytrzymuje presji, odmawia. Rozgoryczony młody musi się pogodzić z porażką i oddalić się od wodopoju, gdy nagle wyłania się jego zbawienie, żul kiełbasus.